trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Stadion Śląski w Chorzowie. Na scenie Monsters of Rock zagrali A C D C, Queensryche i Metallica w szczytowym momencie kariery, tuż przed legendarnym występem w Moskwie. Zespół przyjechał do Polski na europejską trasę festiwalową. Wielkie show, gigantyczne nagłośnienie i tłumy pamiętające to do dziś. Z backstage'u krążyły opowieści. Metallicę otaczała armia ludzi, własne pokoje, biuro i kuchnia touringowa z szefem kuchni, który dbał o ich posiłki między próbami. Na wielkich trasach rockowych zespoły zwykle przemieszczały się czarterami, odrzutowcami lub prywatnymi rejsami, żeby gonić daty i zostawić za sobą chaos logistyczny. Na stadionie zebrało się około czterdziestu tysięcy fanów, którzy, jak wspomina jeden z uczestników, czuli się jak w metalowej ekstazie. Wspomnienie muzyka Wojciecha Hoffmana z Turbo. Stałem w tym tłumie i jak łupnęli Enter Sandman, momentalnie przestałem oddychać. Oddech łapałem między utworami. Zacząłem ryczeć. Dosłownie łzy leciały po twarzy. Tak fantastyczny był to czad. Był to pierwszy wielki stadionowy koncert w wolnej Polsce. Ten koncert był jednym z punktów przełomowego lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Przed występem w Moskwie, który zapisał się w historii. Metallica w Chorzowie, scena, ogień i moment, który pamiętają pokolenia fanów. Byliście na tym koncercie? Dajcie znać w komentarzu.